Trzeba by, także euro nie ma problemu przygotować.
Witam pana. O hotelach na euro będziemy rozmawiać za chwilę. W naszym studiu gość pan Jacek Kołodziejak, wiceprezes zarządu sieci hoteli Gromada. Witam pana.
Dzień dobry państwu.
Ale zanim porozmawiamy z panem prezesem, połączymy się z naszym reporterem Darkiem Nowakowskim, który jest w Poznaniu. Dla wielu uczelni trzeciego października to początek nowego roku akademickiego, ale w tym roku wyjątkowo krótkiego właśnie ze względu na euro. Witam cię, Darku. Powiedz, co na to studenci i jak Poznań ma zamiar pomieścić tych, którzy przyjadą na euro?
Witam. No, poznański student jeszcze śpi, poznański student jeszcze regeneruje siły po weekendzie i poznański student, przynajmniej jak na razie, jeszcze nie do końca zdaje sobie sprawę, że akademik w tym roku będzie musiał opuścić nieco wcześniej, a wszystko za sprawą Euro dwa tysiące dwanaście. Większość poznańskich uczelni zgodziła się na to, aby skrócić rok akademicki, to na polecenie ministra edukacji, ale są i takie uczelnie, które tego roku akademickiego nie skróciły. To Uniwersytet Medyczny w Poznaniu, a to za sprawą studentów anglojęzycznych, którzy w Poznaniu właśnie studiują i na tej uczelni rok akademicki będzie trwał normalnie, czyli również w czerwcu. Pozostałe uczelnie, a więc największa uczelnia w Poznaniu, Uniwersytet Adama Mickiewicza, a także Politechnika Poznańska i Akademia Wychowania Fizycznego, przed której akademikami właśnie w tej chwili stoję. Rok akademicki skracają. Jak na razie nie wiadomo jeszcze, ilu studentów będzie musiało opuścić swoje pokoje nieco wcześniej, by zwolnić miejsce dla gości.
Czy ja mam dobre
Posłuchajmy, co na ten temat mają do powiedzenia studenci właśnie.
Mamy dłuższe wakacje, więc mamy możliwość znalezienia pracy na dłuższy czas niż te dwa miesiące czy trzy, prawda? Więc jednak wszystko ma swoje plusy.
A, a co z rzeczami, które macie w akademiku?
Wszyscy w sumie wyprowadzają, ci, którzy się wyprowadzają na wakacje, wracają do domu, wszyscy zabierają wszystko ze sobą, więc część można zostawić w przechowalni, więc to też nie jest problem.
Chyba będą się do mnie do kogoś dorzucali albo do jakichś wolnych pokoi, bo tak to... Nie wiem, bo ja jestem w trójce z chłopakami, także no nie wiem, co nas wyemigrują, że tak powiem, czy coś.
No to akurat to żaden problem. Mam tutaj trochę kolegów w Poznaniu, to pewnie tam gdzieś ulokuję po Poznaniu swoje rzeczy i tyle.
Pewnie będę musiała się wyprowadzić z niego na ten czas. Tak myślę.
Może to jest bez sensu, bo ci, którzy potrzebują miejsca, chcą zostać, no po prostu musieli być zmuszeni do opuszczenia akademika.
Dobry pomysł dla miasta może, ale niekoniecznie dla nas będzie dobry, jak wrócimy tutaj, ponieważ mogą kibice trochę na, nawojować. Chociaż w sumie myślę, że upilnują tego, także nie jest to zły pomysł.
Mnie to nie przeszkadza, ponieważ to jest mój ostatni rok, więc i tak muszę się wyprowadzić na wakacje i tak. Także no jeżeli mają na tym zarobić, to dlaczego nie?
No więc jak słyszymy, opinie poznańskich studentów na temat opuszczania akademików na Euro dwa tysiące dwanaście są lekko podzielone, no ale chyba jednak większość studentów z tego rozwiązania będzie zadowolona, no bo i wakacje będą mieli nieco dłuższe. Jeszcze jedna ważna informacja. Poznań wprowadza tak zwaną kartę to Polish Pass, a więc każdy gość przyjeżdżający do Poznania, do Polski na Euro dwa tysiące dwanaście za pomocą tej karty będzie mógł wykupić między innymi przejazdy pociągami, przelot samolotem, a także zakwaterowanie w wybranym mieście, które jest gospodarzem Euro dwa tysiące dwanaście w Polsce i być może wtedy właśnie trafi do jednego z tych akademików, które za moimi plecami Państwo widzą. Ale jak na razie trwa szacowanie ilości miejsc, które zostaną zwolnione przez studentów. Im bliżej czerwca, tym więcej będziemy wiedzieć, ile takich miejsc w akademikach zostanie udostępnionych nie tylko kibicom na Euro dwa tysiące dwanaście, ale także między innymi funkcjonariuszom policji, bo wiemy, że funkcjonariusze policji w Poznaniu będą spali w akademikach Uniwersytetu Przyrodniczego.
Darek Nowakowski, Poznań, dziękuję bardzo za tę informację. Rzeczywiście studenci śpią, jakaś taka cisza za tobą. I wracamy do rozmowy z naszym gościem. Panie prezesie, dobre informacje mam. sto dziewięćdziesiąt tysięcy łóżek hotelowych w Polsce, około.
Świetne, świetne. To są dobre informacje, może nawet więcej.
pięćset pięćdziesiąt tysięcy kibiców. No tego nie wiemy, to się okaże, ale mniej więcej.
Nie wiemy.
Dużo się tutaj nie pomyliłam. Gdzie ich pomieścić?
Nie boimy się. Proszę Państwa, mamy około dwóch tysięcy hoteli, ale to dopiero hotele. To, co się często pojawia w prasie, w, w telewizji, że no, tych hoteli luksusowych jest tak dużo, to od razu rozwiewam. To jest nieprawda. Luksusowych hoteli, takich pięciogwiazdkowych, e, z prawdziwego zdarzenia, to mamy ledwie sześćdziesiąt.
Z prawdziwego zdarzenia.
Tych czterogwiazdkowych jest ledwie sto siedemdziesiąt, sto osiemdziesiąt, bo to jest proces, który trwa. No, a jeśli Państwo z, usłyszeliście dobrze, dwa tysiące minus te dwieście z czymś, czyli tysiąc osiemset to jest przystępnych hoteli.
Ale UEFA ma pewne wymagania. UEFA chce, żeby w tych miastach, w których się odbywają mecze, było zakontraktowanych ponad trzy tysiące pokoi w wyższym i najwyższym standardzie. Czy to chodzi o UEFA Family, czy o wszystkich kibiców?
Proszę Państwa, to ja od razu odpowiadam. To jest bardzo proste. UEFA ma ogromne zaufanie do nas. Nie dlatego, że tak nas bardzo lubi, tylko dlatego, że
Ale sprawdzaj i kontroluj, czy ufaj bezkrytycznie?
oczywiście sprawdza i kontroluje. To jest bardzo dobra zasada. Ufaj, ale sprawdź. I tak UEFA robi. Nie ma z tym kłopotu. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze nasze standardy tak zwane gwiazdkowe są mocno w stosunku do średniej światowej, a nawet europejskiej zawyżone. Czyli polski hotel trzygwiazdkowy często nie jest gorszy niż ten taki luksusowy, a tańszy. I UEFA
Niż trzygwiazdkowy gdzieś na południowym zachodzie Europy na przykład.
No, na antypodach. Na, <laughs> tak, a już no tak, na południu Europy na pewno. I, I w związku z tym UEFA to świetnie wie, bo UEFA jest organizacją bardzo precyzyjną i to mm, pięknie kontroluje. W związku z tym nie ma kłopotu.
A któremu z miast gospodarzy będzie najtrudniej pomieścić gości?
W tej chwili chyba najtrudniej jest dal, dalej mimo wszystko wspaniałemu Wrocławiowi. Tak się przynajmniej słyszy. Warszawa jest w stu procentach przygotowana, Gdańsk jest w stu procentach przygotowany, Kraków do, dobiega w zasadzie. Jest to miejsce, w którym w ostatnim czasie powstało najwięcej hoteli.
Bo do nas przyjedzie taki klient, którego będzie stać na znacznie więcej niż nas. Ale ja się zastanawiam, ile będzie kosztował w czerwcu dwa tysiące dwunastego roku pokój, który dziś kosztuje pięćset złotych.
O, dobre pytanie. To, to wszystko zależy, ilu klientów przyjedzie. To jest czysta zasada.
Jak sądzę, będzie ich więcej niż miejsc i to wystarczy.
Nie, bo, nie boję się tego, co pani mówi, to znaczy nawet jeśli klientów przyjedzie więcej, czyli kibiców w tym przypadku, to sobie poradzimy, dlatego że oprócz hoteli mamy bardzo dużo do tak zwanej bazy hotelowej czy parahotelowej uzupełniającej. Mamy pensjonaty. Czasami one tylko z pozoru są skromne, a w, a w środku oferują zupełnie fajny standard. Nie ma kłopotu. Jesteśmy przygotowani.
A wie pan, jak to się sprawdzało gdzieś za granicą, na przykład pola namiotowe na obrzeżach miast i specjalna komunikacja? Ja wiem, że to konkurencja zdecydowana dla państwa. <laughs> Tak pod gołym, pod gołym rozgwieżdżonym niebem, lepiej niż w hotelu przy takiej okazji. Ale to się sprawdza? Czy ma pan taką wiedzę?
Wie, wie pani, czy lepiej, to nie wiem. Czy to się sprawdza? Oczywiście, skoro powstają, no to prosta sprawa rynkowa. Jeśli są potrzebne, to, to powstają. W Polsce dzięki Bogu mamy duży luz, że tak powiem, pod tym względem gospodarczy. Czyli jeśli ktoś spełni odpowiednie wymagania i sobie przygotuje takie pole i znajdzie klientów, klient przyjedzie, cudownie, można się fajnie bawić.
Proszę bardzo. Jasne.
Tam też.
Rynek, rynek kształtuje klient w takiej sytuacji.
Tak jest. Choć takie pole ma, że tak powiem, sporo minusów również i szczególnie tych takich, bym powiedział, w kontekście, w kontekście Mistrzostw Europy jednak bezpieczeństwa.
Minusów jednak.
Bezpieczeństwa.
Proszę powiedzieć, no wiemy, że Niemcy się, reprezentacja niemiecka zdecydowała się na jeden z hoteli w Trójmieście, a pozostałe przyglądają się, rozglądają, szukają.
To nie wiemy do końca, dlatego że to są sprawy dość poufne i trudno się dziwić, bo kibice mają to do siebie, że lubią wiedzieć wcześniej, gdzie ich idole będą mieszkali, więc raczej nie upowszechnia się takiej wiedzy. Niemcy tu są raczej wyjątkiem niż regułą.
Myśli pan, że dobre wrażenie po nas zostanie, jeśli chodzi o ofertę w tej dziedzinie?
Jestem przekonany, jesteśmy super. Naprawdę, <laughs> naprawdę, proszę Państwa, wierzę w to, co niedawno usłyszałem od wspaniałego polityka, mojego mentora, nazwiska nie powiem, bo jest kampania wyborcza, ale zresztą ten mentor nie, nie kandyduje, to niech to będzie tajemnicą naszą.
Dziękuję.
Usłyszałem takie zdanie, z którym się zgadzam ogromnie. Nie tylko jeśli chodzi o hotele, ale również o wiele, wiele dziedzin naszego życia. Polska, proszę Państwa, jest miejscem, które się wspaniale rozwija. Ja, ja...
To ja mam taką propozycję. Spotkamy się w lipcu dwa tysiące dwunastego roku. Ja pozbieram opinie wśród klientów naszych hoteli.
Super.
Ciekawa jestem, czy będziemy... Ja bym bardzo chciała, żeby one się zgadzały z tym, o czym teraz mówimy. Myśli pan, że tak będzie?
Jestem przekonany na sto procent. Tym bardziej, że tutaj pani mnie przedstawiła jako prezesa Gromady i to bardzo miło, bo tak od kilku dni się dzieje, ale ja do niedawna prowadziłem najbardziej popularny telewizyjnie hotel w, w Polsce, bo tu...
Ale tutaj już wchodzimy w kuluary. Ja nie wiem, czy my możemy o tym mówić.
A, ale mogę, mogę powiedzieć, że ja, ja tylko żadnej reklamy nie będzie, to gwarantuję. Chcę powiedzieć, że, że przy każdej letniej prognozie pogody państwo chcąc, nie chcąc, i tutaj jesteśmy, spełniamy wszelkie standardy, wymogi przyzwoitości telewizyjnej, pokazujecie dom chłopa po, po przekątnej.
<laughs> Pokazujemy ten hotel. Rzeczywiście mieszkają w nim... Tak. Mieszkają w nim nasi goście, mieszkamy w nim, w nim my sami.
Tak, tak.
No tak.
Wspaniały hotel. No właśnie dlatego mnie awansowano, proszę pani, to już przyznam się.
Dobrze. No to ja może tego awansu z tego powodu nie dostanę właśnie.
Ja trzymam kciuki.
<laughs> Ale, ale sprawdzimy, jak, sprawdzimy, jak się sprawdziliśmy na euro. Bardzo panu dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Pan Jacek Kołodziejak, wiceprezes zarządu sieci hoteli Gromada. Dziękuję bardzo.
Tak jest. Dziękuję państwu.
Proszę państwa, trwa poranek T V P Info. Upewnię się. Za sześć minut serwis informacyjny. Zapraszam.